Kto z Was pamięta stare przedszkole?
Ja.
Ja.
Proszę, Marysia. Marysia odpowie.
A mój brat?
Ja.
A mój brat jeszcze chodził obok mojego starego przedszkola.
To powiedz, czym się różni to przedszkole od tamtego?
Tam to było nowe, a
Nie. To jest nowe.
to jest nowe, tam to było stare i były inne zabawki i
Które zabawki są lepsze, te czy tamte?
te.
Co jeszcze chcę powiedzieć?
Ja.
Proszę, co jeszcze? Czym się różni stare przedszkole od nowego?
No bo tam nie było tego.
Czego?
No tamtego.
Mebli.
No.
A mieliście dużo miejsca do zabawy w tamtym przedszkolu?
No dobra.
Nie.
Dorian, było dużo, dużo miejsca było?
Nie.
A tu jest więcej?
Tak.
A co tutaj jest innego niż w starym przedszkolu?
Bo tu gdzie indziej jest wejście do łazienki.
Mhm. Co, Wojtuś, powiesz?
Bo tu jest łazienka. Nie na korytarzu, tylko tutaj, w sali.
W sali? Mhm. Co jeszcze jest różnego od starego przedszkola? Czym się różnimy?
Sala gimnastyczna.
Tam była?
Nie.
Nie.
A tutaj mamy fajną salę.
Tak.
Co jeszcze, Kubuś, chciałeś powiedzieć?
Bo tam mieliśmy więcej zabawek.
Tam było więcej? Czy tu jest więcej? Dobra.
W tym jest więcej.
Marysia?
Różni się nasze przedszkole tym, że są nowe meble, nowe zabawki, mamy blisko łazienkę, salę gimnastyczną i plac zabaw, boisko.
Przede wszystkim baza jest nieporównywalnie większa, przystosowana do dzieci niepełnosprawnych. Posiadamy większe sale, przestronniejsze sale dla dzieci, a to najważniejsze. No, kubaturą wiadomo, przedszkole budynek jest o wiele, wiele większy. Posiadamy dodatkowo jeszcze salę gimnastyczną, pokój nauczycielski, kuchnię, gdzie gotujemy już według nowej ustawy i według nowego rozporządzenia posiłki zdrowe, bez konserwantów, z mniejszą ilością cukru. Sale są przestronne, mamy dodatkowo salę gimnastyczną, pokój nauczycielski, szerokie korytarze, także o wiele bezpieczniejsze, że tak powiem, ze względu budynek jest tutaj niż był tam na Szkolnej.
Tak, przy każdej sali jest łazienka, co też zapewnia nam jako nauczycielom wgląd na dzieci i zapewnienie bezpieczeństwa. Przy każdej sali jest również zaplecze dla nauczyciela, gdzie może sobie złożyć pomocy dydaktyczne, gdzie dzieci mają woreczki do ćwiczeń. Także mówię, jeśli chodzi o bazę, jest nieporównywalnie. Praca jest ta sama z dziećmi, no bo wiadomo, z tym, że też lokalizacja powoduje to, że mamy też inne priorytety od tego roku. Mamy możliwość bezpośrednio udać się do zakładów pracy, mamy bibliotekę blisko, kolej, poradnię psychologiczno-pedagogiczną. Także lokalizacja, że tak powiem, też powoduje inny plan pracy.
A co na zewnątrz?
Na zewnątrz jeszcze jest na ukończeniu plac zabaw, także jeszcze musimy troszkę poczekać, żeby dzieci z niego korzystały i żeby było bezpiecznie. Natomiast tutaj już ogrodzenie, parkingi, wszystko już jest oddane do użytku. Czekamy jeszcze na drogę dojazdową. Zobaczymy, no tam w tej części, gdzie ma urosnąć trawa, no niestety musimy troszkę poczekać. Natomiast zobaczymy po odbiorze już, po wszystkich odbiorach i budowlanych, i sanepidu, może jak pogoda będzie sprzyjała, pójdziemy tutaj na plac zabaw, gdzie są urządzenia, z których można korzystać i oczywiście z boiska.
Był sobie słoń różowy, jak poziomkowy krem, odpięty aż do głowy. Dlaczego? Bo ja wiem. Mówiłam druhnie o nim, lecz druhna mówi mi, że nie ma takich słoni, że pewnie mi się śni. A jeśli to był tylko sen, to ktoś skąd się bierze hałas ten? Słoń różowy, słoń różowy, na różowej trąbie gra. Fumba mamba mamba fumba bum tarara bum tara. Słoń różowy, słoń różowy, na różowej trąbie gra. Fumba mamba mamba fumba bum tarara bum tara. Przybiega zastępowy i zaraz robi krzyk. Co? Znowu słoń różowy? To jest zbiorowy bzik. Paruje w kotle kawa, roznosi miłą woń.
Tymczasem ładna sprawa, wytrąbił kawę słoń, a jeśli to był tylko sen, to skąd się bierze hałas ten? Słoń różowy, słoń różowy, na różowej trąbie gra. Fumba, mamba, mamba, fumba, bum, tarara, bum, tara.